Hej, cześć, czołem, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony rogalik dziewięć pięć, a to jest pierwszy odcinek z mojej nowej serii, którą będę prowadził na kanale. Mianowicie jest to wewnątrz umysłu globalnej elity, czyli elity światowej, i będę tutaj omawiał zagrania pro-playerów, dlaczego, co i jak w danym momencie gry na podstawie profesjonalnych meczy. Także serdecznie zapraszam was do oglądania i dajcie feedback w komentarzu, czy taka forma filmów wam się podoba i czy chcielibyście oglądać takie filmy na moim kanale. Dzięki wam bardzo za to jeszcze raz, a ja przechodzę już do rzeczy i trzymajcie się. Powodzonka! Okej, dzisiaj na podstawie Dreamhacka Malmo chciałbym powiedzieć wam, jak perfekcyjnie zachować broń, tak jak zrobił to N I P w finale Dreamhacka Malmö na mapie D D A S dwa przeciwko drużynie Natus Vincere. Oczywiście drużyna Navi jak zwykle bardzo powoli na samym początku rundy zaczyna swoją, swoją taktykę. Drużyna Ninjas in Pyjamas bardzo standardowo, trzech zawodników kryjących bombsite A, jeden rotujący, zamieniający się ze środka, drugi dorotowujący do longa i jeden zawodnik na longu. Bardzo ryzykowne zagrania, ponieważ zostawiają tylko jednego zawodnika na bombsite B, a to będzie, jak będzie tutaj przedstawione na filmie, będzie to kluczowe. Oczywiście widzimy powolny styl Navi. Każdy z nas wie, że drużyna Natus Vincere gra bardzo, bardzo ostrożnie i bardzo powoli, szczególnie, że może być to ich ostatnia runda na tej mapie w tym turnieju, także jak widzicie, starają się zachować szczególną ostrożność i to jak na razie im się udaje. Widzimy oczywiście Guardiana na środku i ciekawe, ciekawe piki zawki. Czasami trafia, czasami nie, no ale jak wiadomo, każdemu się zdarza. Będziemy widzieć tutaj teraz bardzo, bardzo fajne podejście ze strony Natus Vincere, zafejkowanie shorta, co zamknie zawodników Ninjas in Pyjamas od strony longa bądź shorta. Będzie tam czterech zawodników, co będzie skutkowało potem tragicznie dla Ninjas in Pyjamas. Możemy zobaczyć to w tym momencie na filmie i zapraszam Was serdecznie do tego. Jak widzimy, oczywiście trzy, trójka zawodników Navi podchodzi sobie pod bombsite A, gdzie zamyka całkowicie czwórkę zawodników Ninjas in Pyjamas przy bombsite A. Assist ma bezpieczną drogę i pojedynek jeden na jeden z Forestem. Jednak jak widzimy, Natus Vincere bardzo pomału decyduje się na atak na bombsite B środkiem i trupą. Tak jak widzimy, udaje im się to i zdobywają, zdobywają entry fraga na Foreście, co kończy się tragicznie, ale sedno całego dzisiejszego odcinka jest właśnie teraz, także stop. Okej, Natus Vincere podkłada bombę. Tak jak widzicie, mamy sytuację czterech na czterech, więc sytuacja jest dosyć wyrównana. Mają retake gracze Ninjas in Pyjamas, jednak na co decydują się gracze w tym momencie? Jest piętnaście trzynaście. Możemy, możemy zauważyć, że Ninjas in Pyjamas nie za bardzo ma pieniądze, żeby zagrać w następną rundę, dlatego, dlatego decydują się całą czwórką wycofać i zachować sobie broń, co jest bardzo, bardzo, bardzo mądrym zagraniem i bardzo odważnym zagraniem, ponieważ Ten, kto podjął taką decyzję o sejwowaniu broni w tym momencie, na pewno musiał mieć godziny, a nawet setki doświadczenia, setki tysięcy godzin doświadczenia w Counter Strike'u Global Offensive, ponieważ myśląc chłodno na finale DreamHacka Malmö w dwa tysiące szesnastym roku, mając piętnaście trzynaście, sejwują broń w sytuacji czterech na czterech, gdzie mogą wygrać, bezpośrednio wygrać ten mecz w tej właśnie już rundzie, ale decydują się sejwować broń. Proszę zobaczyć, jak sprawnie to przebiega, kiedy drużyna Ninjas in Pyjamas z całą czwórką zawodników wraz z GeT_RiGhTem na czele wycofuje się na longa, aby tam zająć bezpieczne dla siebie pozycje. To naprawdę jest bardzo, bardzo mądre zagranie ze strony Ninjas in Pyjamas, ponieważ na następną rundę będą mogli zagrać full buy na full buy, a nie eco na full buy, co skończyłoby się prawdopodobnie wygraną Navi i dogrywką w tym meczu. Jednak proszę zobaczyć, jak bardzo fajnie drużyna Ninjas in Pyjamas sejwuje sobie broń na longu, mają patrzoną każdą pozycję i na, na pewno drużyna Natus Vincere nie jest w stanie nic zrobić w tym momencie. Tak jak widzimy, jeszcze Pyt wyciąga Zeusa i tutaj już jest wszystko jasne, piętnaście czternaście dla drużyny Ninjas in Pyjamas i zachowane cztery bronie. Możemy teraz zauważyć, że drużyna Ninjas in Pyjamas ma grać, ma grać i ma rzucić jeszcze umpa dla Foresta, co jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Tak jak widzicie, tych pieniędzy nie było za wiele, ale trzy, cztery zachowane bronie bardzo, bardzo, bardzo pomogły w wygraniu tej rundy. I oczywiście teraz możemy zobaczyć bardzo agresywne zagranie Ninjas in Pyjamas na longu, gdzie Xizt, Pyth i Friberg agresywnie we trójkę podchodzą tego longa, a na B i na środku standardowe ustawienie jak w zeszłej rundzie. Jest to bardzo, bardzo ryzykowne, ale jak widać już zawodnicy Ninjas in Pyjamas zorientowali się, zdobyli trochę info, co się dzieje na longu i wycofują się do swojego standardowego ustawienia. Naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mądra gra ze strony Ninjas in Pyjamas i naprawdę zasłużone zwycięstwo w tym meczu, ponieważ zwycięstwo w tym meczu to już była tylko formalność, gdzie Pyth oczywiście wyciąga Guardiana z A W P, Forest Flamie'ego i mamy sytuację pięć na trzech, gdzie naprawdę będzie to już bardzo łatwe dla drużyny, ym, dla drużyny Ninjas in Pyjamas. Oczywiście to wszystko, że wygrali tą mapę, jest konsekwencją tego, że w tej rundzie postanowili zachować zimną krew i zachowali sobie broń, dzięki czemu naprawdę, naprawdę zyskali bardzo, bardzo wiele, ponieważ zyskali pełną ekonomię. I pamiętajcie, że nawet czasami w sytuacji, czasami w sytuacji cztery na cztery bądź pięć na cztery warto zachować sobie broń, żeby na tą kolejną, ostatnią rundę mieć, grać i wszystko będzie załatwione, ponieważ będziemy mieli równe szanse w następnej rundzie. I widzicie kolejne bardzo mądre zachowanie graczy Ninjas in Pyjamas, gdzie trzech zawodników odbija od środka, ale jednak tutaj jeden zawodnik wycofuje się do trupy i mamy odbicie we trzech na dwóch, gdzie będzie, będzie mogło Ninjas in Pyjamas zaatakować z każdej pozycji. Tutaj oczywiście niefortunna pozycja Edwarda i bez problemu Pyth wyciąga go za W P, kiedy ten się odwraca i mamy sytuację trzy na jednego, gdzie bez problemu gracze Ninjas in Pyjamas sobie z tym radzą, rozbrajają bombę i wygrywają ten mecz.
Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i że to omówienie naprawdę pozostawiło pozostawiło w was chociaż jakąś swoją cząstkę, abyście mogli sami korzystać z takich taktyk w Counter-Strike'u, tak jak korzystają z nich pro playerzy. Tak jak widzicie, czasami opłaca się zachować zimną krew i zostawić sobie broń na następną rundę i nie pchać się bezpośrednio na B S, nawet w sytuacji pięć na cztery, cztery na cztery, a zostawić sobie broń i zachować like pro. Także mam nadzieję, że wyniesiecie coś z tego filmiku, a ja już wam dzięki za oglądanie pierwszego odcinka. Dajcie znać, czy takie odcinki wam się podobają i jeszcze raz dzięki wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka, peace!